piętnaście, dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, jedź, trzydzieści, lewy cztery, do prawy cztery plus zostań, zostań, do lewy dwa, długi, końcem zać, końcem zać i czterdzieści, prawy trzy, przytul, przytul i trzydzieści, lewy dwa, zostań, zostań, do prawy dwa śmiało i teraz dwieście i za pierwszym znakiem hamowanie prawy cztery, za pierwszym hamowanie prawy cztery i dobrze.
Nie zrobię tego. Za drugim.
I teraz dwieście lewą i hamowanie środkiem prawy dwa z uwagą zać osiemdziesiąt i schamuj, lewy cztery długi, sto prawą i lewy cztery straszy, straszy, do lewy cztery krótki, lewy cztery krótki, czterdzieści lewy max zostań, trzydzieści prawy pięć długi, do prawy sześć z hamowaniem prawy dwa, teraz osiemdziesiąt, lewy trzy minus z uwagą przytul ważny, przytul i dwadzieścia, prawy cztery długi śmiało, pięćdziesiąt schamuj, prawy trzy krótki, pięćdziesiąt, hamowanie lewy dwa plus, sto i prawy lewy max, trzysta lewą, prawy max, dwieście pięćdziesiąt prostój i nie widać, hamowanie z uwagą, jeszcze, jeszcze, hamowanie z uwagą ślisko, prawy trzy krótki, w lewy miałeś hamować, ważny, krótki, czterdzieści, lewy dwa plus, lewy dwa plus, sześćdziesiąt, lewy dwa zostań, Zostań. pięćdziesiąt, prawy trzy długi, przytul. Przytul. czterdzieści lewy dwa plus. siedemdziesiąt prawą. Do lewy max. Teraz osiemdziesiąt lewy max lewą. I sto pięćdziesiąt. Prawy cztery minus, długi środkiem. Długi środkiem. trzydzieści lewy cztery podwójny. Podwójny. I pięćdziesiąt prawy trzy długi z uwagiem. Końcem ślisko. Końcem ślisko. Długi. czterdzieści lewy pięć długi. sześćdziesiąt lewy cztery bardzo długi. Bardzo długi. sto. I hamowanie szykana od prawej szybka. I dwadzieścia prawy max. Ok, polotnie. Pewniej, nie?
Ach, ale dalej pielucha.
<laughs>